Jedna z dwóch najważniejszych przepompowni ścieków pod rzeką Wełną doczeka się modernizacji. W środę szóstego marca prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji Krzysztof Nowacki podpisał umowę z Mirosławem Nowakiem z firmy P P H U Sadeko na jej modernizację. W podpisaniu umowy uczestniczyli także burmistrz Obornik Tomasz Szrama oraz mieszkaniec Kowanówka i społecznik, który kilkukrotnie zgłaszał problemy związane z funkcjonowaniem tej przepompowni Zbigniew Chudzicki.
Dobry dzień dla Kowanówka, dla mieszkańców Kowanówka. Podpisanie długo wyczekiwanej umowy na modernizację przepompowni kanalizacyjnej. Po serii wielu inwestycji w Kowanówku, nowe drogi, oświetlenie, kanalizacja. Dzisiaj przyszedł czas, żebyśmy zrealizowali kolejną inwestycję.
Modernizacja przepompowni ścieków pod rzeką Wełną to w tym roku jedno z najważniejszych zadań dla naszej spółki. Przepompownia ta to druga po przepompowni przy ulicy Spacerowej najważniejsza, bowiem tłoczy ścieki pod rzeką Wełną, o której należyte bezpieczeństwo musimy dbać. To dla nas priorytet, dlatego bardzo się cieszymy, że w tym roku tą przepompownię uda się zmodernizować, a wartość inwestycji to ponad osiemset tysięcy złotych. Zespół szkół w Objezierzu, który prowadzony jest przez gminę Oborniki, od lat kształci uczniów między innymi w kierunkach gastronomicznych. Uczniowie szkoły co roku zdobywają doświadczenie podczas praktyk, które są niezbędne w późniejszym podjęciu pracy w zawodzie. szóstego marca szkoła podpisała umowę z Przedsiębiorstwem Wodociągów i Kanalizacji, które jest właścicielem Centrum Rekreacji Oborniki i Bistro Bowling Bar, dotyczącą podjęcia współpracy w temacie praktyk uczniów. Uczniowie będą mieli możliwość praktykować w zawodach gastronomicznych i zdobywać cenne doświadczenie, które może zaowocować późniejszym podjęciem pracy. Obecnie w gastronomii spółka zatrudnia już byłych absolwentów tej szkoły.
Zespół Szkół imieniem Adama Mickiewicza w Objezierzu przygotowuje się obecnie do organizacji praktyk. Przywiązujemy ogromną wagę do szkolenia praktycznego, w związku z tym e, e, praktyki są bardzo różnorodne w, w różnych miejscach i tak dzisiaj podpisujemy umowę z Centrum Rekreacji w Obornikach, ale jednocześnie w dzisiejszym dniu będą podpisywane umowy na wyjazd ośmiu uczniów na praktyki e, zagraniczne do Portugalii. Podpisujemy również umowę z hotelem Andersia. E, współpracujemy od wielu lat z hotelem Mercury e, i Sheraton.
Uczniowie tej szkoły będą odbywać praktyki w Centrum Rekreacji Oborniki. Dowodzić będzie pani Edyta Mikołajczak, pani kierownik szkolenia praktycznego.
Kierownik szkolenia praktycznego.
I pani Edyto, bardzo proszę.
Bardzo się cieszymy, że z kolejną spółką, z kolejnym partnerem możemy podpisać taką umowę. Nasi uczniowie chętnie współpracują już teraz Z tą spółką. Jesteśmy jedyną szkołą w powiecie, która zapewnia takie praktyki naszym uczniom. Nie muszą się ani oni martwić, ani rodzice. Tak samo zajęcia praktyczne, jak Państwo widzicie w tle, odbywają się w naszej szkole, przygotowują bardzo dobrze do pracy w tym zawodzie. Mam nadzieję, że uczniowie, którzy chodzą tutaj teraz do nas, do tej szkoły, mogą śmiało powiedzieć, że jesteśmy szkołą przyjazną, bezpieczną i zachęcamy uczniów klas ósmych do tego, aby przyjechali, odwiedzili naszą szkołę.
Dobiegają końca prace remontowe na osiedlu leśnym, które obejmowały między innymi przebudowę ulic Droga Leśna, Armii Krajowej i Szarych Szeregów. Inwestycja ta zakładała wymianę nawierzchni i chodników oraz modernizację oświetlenia. Prace utrudniało brak szczegółowej dokumentacji dotyczącej sieci, które znajdują się pod ziemią, dlatego wydłużył się termin ich zakończenia.
Blisko rok to okres czasu, jako my, jako mieszkańcy osiedla, borykaliśmy się z pewnymi utrudnieniami związanymi z rewitalizacją osiedla. W ramach tego dużego zadania podnieśliśmy przejścia dla pieszych, wykonaliśmy drogi, przebudowaliśmy kanalizację deszczową oraz zmieniliśmy przestarzałe oświetlenie na nowoczesne lampy LEDowe.
Bezpieczne przejścia dla pieszych pojawiły się wzdłuż ulicy Piłsudskiego. Poprawią one bezpieczeństwo, w szczególności w okolicy Szkoły Podstawowej numer dwa w Obornikach. Modernizacja przejść była możliwa, bowiem gmina Oborniki pozyskała na ten cel środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Witajcie w naszej bajce. Dziś Akademią Pana Kleksa jest Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy w Obornikach. Witajcie w świecie baśni i fantazji.
W sobotę drugiego marca Obornicką Bibliotekę odwiedził pan Kleks. Ten bohater bajek oraz filmów, którego nową wersję nie tak dawno można było oglądać w kinach, wywołał sporo emocji i uśmiechów na ustach odwiedzających tego dnia bibliotekę dzieci, ale także i czterdziestolatków, którzy wychowywali się na pierwszej wersji tego filmu.
Za nami kolejne spotkanie z cyklu Fantastyczna Sobota w Bibliotece. Tym razem przenieśliśmy się w świat Akademii Pana Kleksa Jana Brzechwy i wspólnie z czytelnikami zamieniliśmy bibliotekę w akademię. Odbywały się u nas lekcje, takie jak kleksografia, bajkografia, geografia, a nawet W F. Dzieci bardzo chętnie wykorzystały z naszych zajęć. Było gwarnie, wesoło i przede wszystkim literacko.
Tradycją zapoczątkowaną przez Tadeusza Ratajczaka stało się wybieranie osobowości sportowych gminy Oborniki. Tegoroczna gala osobowości sportowych roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego odbyła się siódmego marca w Centrum Rekreacji Oborniki przy akompaniamencie zespołu Recydywa. Kapituła wyróżniła sportowców w siedmiu kategoriach, jednak tak naprawdę zwycięzcami byli wszyscy sportowcy, którzy reprezentują gminę Oborniki na arenach sportowych.
Gala Osobowości Sportowej Ziemi Obornickiej to w kalendarzu uroczystości lokalnych bardzo ważne wydarzenie. Jest doskonałą okazją do tego, żeby podziękować i docenić codzienny trud, trud przede wszystkim sportowców, trenerów i działaczy, którzy organizacyjnie wspierają rozwój obornickiego sportu. W gminie Oborniki działa wiele klubów sportowych i stowarzyszeń.
Dzięki czemu zapewniony jest ten podstawowy cel, czyli propagowaniu zdrowego trybu życia i postaw sportowych wśród dzieci, młodzieży i dorosłych oborniczan. Gmina Oborniki wspiera rozwój sportu, dokonując wielu inwestycji w bazie sportowej i zapewniając odpowiednie warunki do treningu dla wszystkich sportowców. Pozostaje tylko pogratulować wszystkim nominowanym oraz wyróżnionym sportowcom i życzyć dalszych sukcesów.
Podczas dzisiejszej gali osobowości sportowych wyróżniliśmy wybitnych sportowców, drużyny w wielu kategoriach. Chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim sportowcom, którzy w ubiegłym roku zdobyli naprawdę wiele, wiele trofeów sportowych. Współczuję kapitule, która musi dokonać takiego wyboru. Ja serdecznie wszystkim gratuluję i chciałbym powiedzieć jako prezes Akademii Piłkarskiej Oborniki, że również złożyłem nominację do drużyny roku w kategorii junior. Zdobyliśmy Mistrzostwo Województwa Wielkopolskiego. Niestety w tym roku kapituła nie wybrała Akademii Piłkarskiej Oborniki do nagrody. Mówi się trudno, być może w przyszłym roku będzie również okazja do tego, żeby powalczyć o trofeum. Jeszcze raz gratuluję wszystkim zwycięzcom dzisiejszym i do zobaczenia na następnej gali.
Jest to moja kolejna już nagroda, drugie wyróżnienie z rzędu. Co prawda konkurencja coraz wyższa, poziom sportowy coraz bardziej się zmienia, natomiast w skrócie, jak mógłbym powiedzieć, jest to był mój najlepszy sezon, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Trzy medale Mistrzostw Polski na każdej imprezie, jeden z najwyższych lokat w biegach przełajowych. Cieszę się bardzo z tego osiągnięcia, mam dalej bardzo dużo zapału ku temu, żeby dalej się rozwijać. Przed nami kolejna część sezonu, już stricte na stadionie. Szykujemy się pod dystansy od pięciu tysięcy metrów do, do dziesięciu tysięcy metrów. Troszeczkę czasu jeszcze zostało. Mam nadzieję, że pomyślnie uda się zrealizować wszystkie założone cele.
Chciałam podziękować bardzo za nagrodę, którą otrzymałam w kategorii Masters. Dziękuję gminie Oborniki za docenienie, za to, że mogę brać udział w lokalnych biegach i naszą tutaj firmę w innych miejscowościach promować.